pięć plusów z Cuprą Leonem jeden pięć T S I. Prezencja. Już w bazowej wersji samochód wygląda naprawdę dobrze, zwraca uwagę na ulicy, a jak dorzucimy ten matowy lakier za dziesięć tysięcy i felgi za dodatkowe pięć, to już wygląda z daleka jak topowa trzystukonna odmiana. Zaktualizowane wnętrze z przodu. Nowe multimedia działają zdecydowanie szybciej, lepsza jakość materiałów, ale dostajemy też podświetlaną belkę pod ekranem. Osiągi. Mimo że mamy pod maską sto pięćdziesiąt koni, to setka osiągana jest w osiem i trzy dziesiąte sekundy zamiast katalogowych osiem i siedem dziesiątych. Pali też racjonalne ilości paliwa ze skrzynią D S G między pięć a osiem litrów w mieście, poza miastem sześć, a na autostradzie siedem. Świetnie widoczne nawet w dzień informacje o aucie w martwym punkcie za pomocą oświetlenia ambiente. Bardzo dobre prowadzenie, które w Leonach zawsze było zestrojone sportowo, a w Cuprze jest to zwielokrotnione, zwłaszcza z opcjonalnie dobranym zawieszeniem D C C. Szkoda, że mamy tylko sto pięćdziesiąt koni pod maską.